Start spreading the news.
Start spreading the news.
I want
I with my two fists divine, but I'm going nowhere. Oh, yeah, I'm the type of guy that likes to roam around. I'm never in one place. I roam from town to town. And when I find myself alone, falling for some girl, yeah.
Alina.
Ja tam nie
Potrafi ze mną?
Widzę właśnie, technologia nowoczesna trochę włożonej, wyświetlacze.
Ciężki w pilotażu?
No, zależy dla kogo. No. Jak ktoś lata z tylnym kółkiem, to jest...
Daj, daj tego.
To jest po kolei pojedynczo.
Ale z przodu tu między wiatrakowcem, samochodem grupy akrobacyjnej Żelazne, szybowcem Fox, stacjonuje balon sportowy. Taki balon, którym piloci ścigają się w zawodach, którym szybują wśród zieleni, szybują wśród lasów, w ciszy, w spokoju.
To są pierwsze lotnicze kroki. Te kroki możecie Państwo zrobić wspólnie z pilotem Jarosławem Komoski, pilotem Klubu Sportów Balonowych we Wrocławiu, filii w Trzebnicy. Czy ktoś z Państwa chciałby polecieć balonem? Ręka do góry, kto chciałby polecieć balonem. Jest paru chętnych. Fantastycznie. To osoby, które chciałyby polecieć balonem, mogą wziąć udział w licytacji na rzecz Aeroklubu Wrocławskiego. Będziemy licytować datki na rzecz Aeroklubu Wrocławskiego. I zwycięzcy tej licytacji dostaną od Klubu Sportów Balonowych filii w Trzebnicy prawo do lotu balonem. Zapraszam osoby chętne do udziału w locie balonem. Zapraszam tutaj w pobliże Telebimu. Zapraszam do mnie. Odwagi, drodzy Państwo, chęci w serce. Dzisiejszy pokaz sprzętu, dzisiejsza wystawa, prezentacja wiatrakowców, prezentacja samolotów historycznych. To wszystko dla Państwa. Zapraszam chętnych do lotu balonem. Zapraszam tutaj do siebie.
Lot balonem.
Dziś na placu zabaw odbywa się festyn. Pani Królik prowadzi loterię.
Do mnie! Kupujcie losy! Główną nagrodą jest lot balonem!
O, chciałabym nim polecieć. To ja poproszę jeden los.
Niebieski los wygrywa. Piękny samochód. Gratuluję ci, Dani.
Ja też
Dziękuję, Peppo. Co chciałabyś wylosować?
Lot balonem.
A nie wolałabyś tego ciasta czekoladowego mojej roboty? Świnka Tata przepada za ciastem czekoladowym.
Los czerwony wygrywa. Przelot balonem!
Kuba, tata uratował.
Drodzy Państwo, w balonie mamy jeszcze tylko dwa miejsca. Dwa wolne miejsca. Ostatnie dwa wolne miejsca. Kto jest chętny na lot balonem? Zapraszamy. Ostatnie miejsce w balonie mamy i chcemy je komuś oddać. Kto jest chętny do lotu balonem? Zapraszam. Pięknym balonem, który jest tutaj przed nami. Cena wywoławcza daru od serca dla Aeroklubu Wrocławskiego. 100 zł. Kto chce dać więcej Aeroklubowi niż 100 zł? 120. 210.
Jest 220. Jest 230. 240. Aeroklub Wrocławski, dziękujemy. 270 zł Aeroklub Wrocławski zarobił. 300 zł Aeroklub Wrocławski zarobił. 320 zł Aeroklub Wrocławski zarobił. Słuchajcie, 320. 350 zł Aeroklub Wrocławski zarobił. Słuchajcie, kto chce wesprzeć Aeroklub Wrocławski? 350 zł po raz drugi. I 350 zł po raz trzeci. Dziękujemy panu.
Wydał. Miłą chęcią bym dała panu więcej, ale nie jestem w stanie, bo początek miesiąca. 480.
Nie no, 500 już było.
To 500.
Ile? Dobra, zapraszam tam w prawo do sekretariatu i po 500 zł.